Mam bardzo miłego sąsiada jakiegoś, który porysował mi w trzech miejscach tak drzwi. A jedyne, co mogę teraz zrobić, to kupić taką zaprawkę z tak jakby strzykawką na końcu i będę mógł zalewać rysy. Tutaj już tak raz zrobiłem. Ta jest dużo głębsza, więc zaleję kolorem. Potem zrobię coś podobnego z lakierem i spoleruję na koniec. Na razie to działa w ten sposób. I zobaczymy, jaki będzie efekt finalny. Oj, o tak to się zalewa. Teoretycznie już mamy tego lakieru tyle, że to jest z górką zrobione na tej i tutaj. Teraz trzeba to będzie po prostu jakoś szlifnąć i mam nadzieję, że zgubi się to w miarę. Fabia, korozja tył, rant od spodu. Jest co prawda ciemno, ale tą rysę, co miałem tutaj, ona zeszła praktycznie całkowicie. Tutaj się nie zbajerowałem za bardzo, lekko widać. Natomiast tutaj przetarłem się przez lakier i poniszczyłem. Dodatkowo potem lakierowałem cały ten kawałek i wyszło to fatalnie. Także no, akurat do światła tego z lampki, z komórki nie widać, ale patrzcie, co tu narobiłem. To jest inny w ogóle lakier. No i popsułem, także trzeba dwa razy pomyśleć, czy warto. Także najlepiej byłoby zostawić po prostu tak zamazane, jak na początku widać, przepolerować gąbeczką i tyle.